Hejka!
Przed sterem poszło chwika. The week is over. Co to oznacza? Jak myślisz?
Wydaje mi się, że to oznacza, że dzisiaj jest poniedziałek.
Dokładnie tak. I to oznacza, że zaraz zobaczymy nasze rezultaty z ostatniego tygodnia. See results. Co się dzieje?
Awans. Wow.
You got promoted to gold 1. Paprykarz został wypromowany. Niesamowite. 705 punktów. 671 rating. No.
Nie wiem, jakim cudem mamy 858.
GG. Jadę tył jak zwykle. Na South. Jakoś ukraińsko, rosyjsko, może jakiś Kazachstan, Kirgistan może być?
W tych krajach jest widoczne auto, a tutaj nie widzę auto w ogóle. Nawet antenki.
Okej. Ja mam tutaj napisane? Nie wiem, to jest cyrylica, ja nie rozpoznam, czy to jest cyrylica, jaka to może być cyrylica. Ja na razie brzus nie widzę, albo wcześniej zwróciłem uwagi na to.
Kocham, jak ty masz fiksację na... Jak się skupiasz na jednym punkcie, dosłownie czerwone auto Ukraina, albo czy widać brzozy? Znak zapytania.
<laughs> Co, o co chodzi ci? Jest jakiś pomnik jakiegoś żołnierza.
To jest jakieś dziwne A, jeżeli chodzi o cyrylicę, takie bez tego...
To nie jest tutaj, na pewno to nie jest tutaj, ale po prostu nie wiem, gdzie to może być indziej. Tam.
Okej.
Flaga Stanów Zjednoczonych, ale nic tu więcej nie ma na niej. Jesteśmy, uwaga, w miejscowości Raymond.
Władysław Reymont? To on?
Tak, tory mogą oznaczyć, że to jest, no, zresztą widać, że to jest tak bardziej północno, ale to jakby nam od razu. O, 739, 739, to jest Ohio, uwaga, to jest Ohio, 739 w Ohio szukamy. Chyba że powinniśmy dawać już w Ohio po prostu od razu.
Za chwilę.
Ja daję między Columbusa ten.
Dobra.
347, 347 też jest, Boże, ja ślepy jestem.
Okej, tutaj.
No, spoko.
To jest chyba piąty raz, w którym nie umiem znaleźć drogi w Stanach Zjednoczonych.
Co my tu mamy? To jest Holandia, nie? Flugplatz, Dame, Herz, dziś, telefon, Flugplatz, .de.
No właśnie. Ale jeżeli masz vibe holenderski, to można dać przy Holandii jeden gest na pewno. Autostrada jedynka niedaleko. Woerden, Neuenwalde, Kampemor.
Tylko że jedynka też zaraz idzie tu, tu jest jedynka.
Tu jest jedynka.
Można dać na wieżę coś takiego po prostu.
Spoko, to dawaj. Dawaj. No skąd my mogliśmy nie wiedzieć tego?
Tu jest po arabsku i po angielsku. Czy jest national co? Wiesz, co to jest za miejsce?
Hebrajski, arabski i angielski. No to jest jedno miejsce na świecie.
Okej, hebrajskiego nie widziałem. Dobra, damy tak. To nie będzie tutaj, ale...
Masz, no.
O.
Jedno miejsce na świecie. Tam jakaś 44 coś masz przed sobą. Zobacz, co tam jest.
Brazylia.
Brazylia, Czerwona Ziemia. Tam była jakaś 44, dobrze widziałem, ale tu jest wszystko pozamazywane, no kurna. Municipal Claudia. Dobra.
66.
Ale to jest numer drogi, czy jak?
Nie, to jest numer kierunkowy. 66.
Jakaś Claudia.
Jakaś Klaudia.
Mato Grosso.
O, Mato Grosso to jest ten state tutaj. Po prostu.
I Claudia, i Claudia, Claudia, Claudia.
Nie widzę Klaudii.
Pięknie.
Tu jest Klaudia. Ukryła się. Hide and seek tak zwany. No z kobietami to zawsze.
Totalnie.
Ban.
Szajban, Szajba. Żółte z przodu, Holandia. Co tu było?
Nie ma co. Mają mniej elo, trzeba puszować. Oystervik. Skąd znam?
No masz, puszować trzeba.
No bo Holendrzy są.
<laughs>
Jakbyśmy dalej poszli, to pewnie 5K by zrobili.
A listę jogi.
Co za język?
Estoński? Ewentualnie fiński. Mi to ci Estonią od razu.
Kanakula Abia Poluoja. U umlauty.
U umlaut to może wskazywać bardziej fiński, wydaje mi się. Nie, U umlaut też jest tym w estońskim. No to bardziej wygląda jak Estonia.
Wydaje mi się, że to jest Estonia.
Dawaj Estonię. Chciałem dać bardziej na dół.
Norwegia.
Mhm.
Tak, ułatwijcie im tymi flagami.
Tu gdzieś dać?
A, idź pan.
Czy gdzie? Czy bardziej tu, czy gdzieś?
Spoko.
Pięknie. <laughs>
Jest ok, jest okej.
Holandia. Kocham cię. Co? Jest zimowy coverage. Karlowe Wary. Karlowe Wary to są w Czechach. Tylko gdzie? Gdzieś blisko Pragi chyba.
209 E48 E49. <gasps> Znalazłem, ale za późno. No.
A, no tak, aż tam są, dobra. Zapomniałem, gdzie są Karlowe Wary zupełnie.
Jak mogłeś zapomnieć?
To jest...
Meksyk.
No pasowałoby na Meksyk.
Nie wiem, czy są sześciokątne, czy ośmiokątne słupy, ale takie są w Meksyku.
No to daję Meksyk?
Mhm.
Trzeba szybciej grać.
Rel. Ej, ej. No nie wiem.
Szkoda, że to jest kurde Ekwador.
Trzeba się nauczyć mety. No.
No, mam wygrane. Dobra. Co, drugi raz moving?
Można drugi raz mówi. O, hejka. Dinozaury. No i to jest prawdziwy test. 900 elo. Czy jesteśmy na tym poziomie, czy nie?
Uuu, paprykarz kontra dinozaury. No, Europa.
Portugalia?
Może być.
Żółty pasek, ale nie wiem, czy to jest pewniak.
Może beznadziejny się nie da się tu jeździć w ogóle po tym.
Rel. No chyba Hiszpania to jest po prostu.
Czekaj, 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 czekaj. Tak, to jest Hiszpania. I znalazłem ten numer drogi.
Tak, jest głupie.
Zablurowało numer drogi. No i nie mogę...
Luz.
Parę.
Parę to masz spodnie.
Estadio Municipal, Bairro Giopo.br. .br jest 0,49 kierunkowy. Wiesz, gdzie jest 0,49 kierunkowy?
No zera nie ma w kierunkowym, ale 49 to chyba tutaj. O, trochę wyżej.
W porządku.
O, Peru.
Peru. Visit Maros.
Żart. Magic Inside Transylwania.
Transylwania?
Tak.
A to Rumunia.
Na pewno.
Transylwania jest 100% Rumunii.
Gdzie jest Transylwania?
No gdzieś właśnie tutaj, w tych rejonach. Portugalia. Flaga Portugalii jest.
Portugalia.
Kosze meta, kosze meta. Nic na nich nie ma.
Nie mam żadnego info niestety. O, albo tutaj.
A2, na A2 Setubal. A1, A2. Gdzie jedzie A2? Tutaj, tutaj, tu. A, kawał drogi jeździ.
Albo tutaj.
Dobra, no to gdzieś jestem tutaj. Jest zjazd na A2 na Setubal. Czerwono. Czerwone korale. Na North słońce.
Australia.
No to jak czerwono w Australii, no to są te okolice.
I ta okolica.
Ładnie.
Perth.
Rywane nie, Europa. I mam już numer drogi 126, tam ma Tamsalu, Tapamoe. To jest Estonia chyba. Ewentualnie może być Finlandia.
Finlandia z reguły ma ciągłe linie po bokach, a nie przerywane. Nie wiem, czy to jest stuprocentowa meta, ale zazwyczaj się sprawdza.
I znowu oni nam, no nie mogę.
Kurde,
Ciężko i zagiąć. Zobacz, jaki śmieszny samochód. Na South słońce.
lewostronne. Katolik.
Nie, to nie jest Portugalia. Czy to nie jest jakaś Kenia? Jakieś te śmieszne takie ich...
Można dać Kenię. Albo Rwandę. Dam Rwandę. Nie wiem, czy było auto, światło stopu.
<laughs> Wiedziałem, że tam jest coverage.
Pięknie. <laughs> Wiedziałem.
Nie, serio, bo tam w tym miejscu są te parki narodowe i tam są.
<laughs>
Spadaj, tam masz z przodu jakieś znaki. Jest napisane w cyrylicy.
Nie, tu jest. Korsun.
Chersoń? Co to jest za miejscowość? Nie wiem, jakaś tam. Dobra. Teraz tak, Ukraina czy Rosja?
Dałem Rosję. Ale gdzie? Ukraina jednak.
Ukraina. No i mamy dupę.
Wow. I mamy prawie GG.
Uuu.
Nie umiem rozpoznać Ukrainy. Ja widziałem filmik Zigzaga i dosłownie spojrzał i powiedział Ukraina. Ja miałem, skąd ty to wiesz? No to chyba Izrael.
Niesamowite. Tak, Izrael. No to co, ja daję Tel Awiw.
Dać Jerozolimę czy Hajfę?
Daj Hajfę.
Ha, mamy! Nie. <laughs> Teraz musimy na takie punkty uważać. To jest to, że trzeba teraz naprawdę uważać nawet na takie punkciki. Słońce na bardziej chyba trochę north, cholera wie.
Nie no, teraz tym gesem wygrywamy. Daj mi chwilę. Niech tylko pomyślę i wygoogluję.
O, nie mów takich rzeczy. No, Google, szybko googluj. Jakiś Meksyk może być?
Spróbuj Meksyk. Kurwa nie wiem, klikam gdziekolwiek. Ale spanikowałem. O nie.
Nie, i po nas, po nas, po nas, po nas, po nas.
I po nas. Trochę nam brakuje z mety niestety, żebyśmy ograli duet 900 elo.
Znowu oni. O nie, po nas. <laughs>
Rewanż. Rewanż.
Middleton Road. Bus stop. Metling. Po lewej stronie jeżdżą. Nowa Zelandia. O, czekaj, jakiś mamy autokar. H2 i nz.nz.
Potwierdzenie. Willowstone, coś takiego. Wellington 15 km. Na znaku dla rowerów.
Wellington na South, no. I Tawa. Między Wellington a Tawa Shopping Center. To jest gdzieś tutaj, w tych rejonach. <laughs> Mamy ich. Kurczę, trochę niżej.
Mamy ich.
Dobra, Czechy, Słowacja.
.cz.
Czechy. O, dawaj mi ten, dawaj mi ogłoszenia. Hudba Józefow. Józefow chyba. Ale ładne zielono. Ładna wiosna.
No ja mam zero info aktualnie.
No. Ja też. Nowy Ples. Nic mi to nie mówi, bo to jakaś malutka miejscowość.
No i super.
Hradec Kralowe na wprost. Na wprost Hradec Kralowe. Na south jest Hradec Kralowe, a w prawo jest, a na west jest Cernożyce.
Oj, w tym samym miejscu. Zrobili to.
Ładnie. .com.
Ja Portoryko strzela. Nie wiem, czy znają tę metę, ale...
Czekaj, jaka to jest miejscowości? Ponche Playa.
O, tu jest Poncze. Oni znali mety?
Pięknie. Pięknie, pięknie.
Dobra, lepiej, lepiej to wygląda w tej rundzie. Finał finałów zaraz rozegramy i też wygramy.
Skolas Jela. Jela to jest jakaś Łotwa. Walić od razu Łotwę?
Dawaj. O.
Łotwa albo ewentualnie Litwa, ale mi się wydaje, że to jest bardziej Łotwa.
5 pasów to jest Łotwa. O, tutaj.
No nie! 9 punktów.
9 punktów.
Druga gena.
Czarno-białe bolardy. Jakaś Francja. O, włoski? Cucine, pomodori. Ale takie
Tak, to jest włoski. Huh.
nieźle. Jest okej.
Dobrze jest. Ale płasko Włochy to jest praktycznie wyklucza, tylko sam ten taki środek północny zostaje. Co tu mamy za język?
Aj, byłem blisko.
Szkoda.
Byłem bliżej, tutaj miałem plonkę.
No. Sarajewo. Sarajewo, Zagreb, Bośnia i Hercegowina, Osijek, a trójka, siódemka to jest Chorwacja.
Babina Greda, Zupania, 520.
Gdzie jest siódemka?
Znalazłem ósemkę.
Ja jestem ślepy, ja nic nie widzę tutaj.
Dobra, to ja kliknę gdzieś tutaj. No właśnie.
Bośnia i Hercegowina. Nie widziałem w ogóle siódemki. Ja naprawdę teraz zgłupiałem zupełnie. Lewostronny ruch. To jest Australia prawdopodobnie. Albo Nowa Zelandia bardzo południowo. Nie.
Czy są eukaliptusy? Chyba są, ale ja nie rozpoznaję tych drzew.
To chuj pitasz. Pitasz. Tak, chyba tak. Na południe była woda. Czy to może być Tanzania, Boże, Tasmania? Chyba nie, raczej nie. Mi to idzie jakimś takim tutaj terenem, nie wiem dlaczego. Albo tym. Nasz czas przyszedł. Nieubłaganie.
No tam to raczej nie będzie, ale...
Nie, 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 nie. Na południe było morze.
Ale za to to na pewno nie był Perth, bo nie było pomarańczowej drogi i znaki się nie zgadzały. Zawsze jest żółty ten metal, który podtrzymuje znak, jest żółty w Western Australia.
Słońce na North.
To jakaś Argentyna chyba.
Argentyna, no. La Cautiva jakaś.
Albo Urugwaj.
Ruta 12.
Ja klikam w dwunastkę i tyle.
Tak zrobić?
Nie wiem.
Co? No bagaże, co to za samochód?
The Kenya Police. Chyba łatwo.
Pięknie.
W ogóle ta droga jest zmapowana, ta właśnie, jak ona się nazywa? Nie wiem. Ta, na którą kliknąłeś, jest zmapowana.
Tak?
No, Szwecja jakaś. Żółte znaki, nie wiem. No. Ja mam vibe północny, a to okazuje się, że to jest południe.
Nie, to nie była północ, to nie była północ.
Parę.
Widać byłoby taka bardzo, byłaby 8,6, 8,6 ten kierunkowy. Byłaby bardzo mokro byłoby i drzewa nie byłyby takie, aż takie wysokie. Czerwona ziemia.
To może nawet i Sahara. Albo nawet tam, no. Coś tutaj.
Myślę, że mamy GG, wiesz? Mhm.
Chyba tak.
To było szybkie akurat bardzo. No.
Ja się załamałem, a tutaj wreszcie coś, dobry meczyk.
To był problem z tym, że my na tamtych Polaków drugi raz trafiliśmy po prostu. Oni są, no, oni mają zaraz 5 wygranych. Na drugim miejscu są. Proszę tylko nie Polacy. O, Niemcy może być. Wiesz, co ja dzisiaj piłem?
Wódkę?
Wojanka.
W Biedronce się pojawiły? Chyba?
Tak, jakoś tak, no.
Co to za auto?
Nie wiem, dziwne.
Jakieś, to nie jest ryż tutaj rośnie? Chyba?
No, to jest ryż.
To jest Polska.
To jest, jak się nie mylę, to jest gdzieś tutaj.
Angielski. To są Indie.
Ja daję tutaj, a ty daj gdzieś tu.
Aha.
O.
<laughs> To się jednak myliłem. Soconi. To jest Rumunia chyba.
Rumunia? No możemy w Rumunię.
Czekaj, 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 flaga? Tak, Rumunia.
Jakoś płasko tu jest, kliknąłem tutaj.
Nie wiem, wygląda ci to bardziej blisko Mołdawii, czy gdzieś tutaj bardziej? Po punkty, czy na bezpiecznie?
Dawaj tam. Dobra. O. A jednak tutaj.
A, dobra.
Oj.
W ogóle zapraszamy do followowania. Nie, nie, nie musisz.
<laughs>
<laughs> Jestem idiotą.
Nie no, jak nie zafollowujesz, to ban jest.
Tak, ban, ban. I ci wiesz, grzyb na... Co?
Co?
Dobra, nie wiem, może się nie będę... Co?
Grzyb to masz w stopach.
Dziękuję.
Ko.
Całkiem smaczny jest. Dałeś followa 29 minut temu. Dzięki.
Ale z ciebie streamer nawet nie sprawdziłeś. Gdzie jest twój drugi monitor?
Jest.
<laughs> No właśnie, nie ma go.
Spadaj.
Jakaś Malezja, Indonezja, coś w tym stylu.
Nie wiem gdzie. To mi też leci Filipinami mocno. O, żartowałem.
Pięknie.
<laughs>
Odfollowował. No i ban. Kilometra na godzinę.
Północno. Kanada chyba, co nie?
To jest koło mojego domu. Dobra. Jaka to Kanada?
Nie wiem. Tutaj, tu.
To mi tutaj daje vibe. Nie, to mi tutaj daje vibe.
O. Pięknie. Dobrze.
Była jakaś patriotyczna piosenka o Niemcach, tylko jak ona się nazywała?
Rota.
Serio, to była Rota po prostu?
Nie rzucim ziemi.
Okej. Fair. Sorry, nie jestem patriotą.
Prosimy 40 zł donate, to mu wyślę koszulkę z flagą Polski, żeby był bardziej patriotyczny. Illinois, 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 Illinois. Dwójka, 72.
O, to za późno.
Żadne za późno. No. A to jest ta 72 inna. Aha, ja znalazłem 72, ale to międzystanową, jestem debilem.
Gwatemala jakaś?
No. No to wygląda. 15, 30.
Dobrze jest.
Trzeba pogonić. Kenia, jest napisane Kenia.
Kenia! Mój ulubiony kraj. Ja kocham, kocham Kenię. Gdzie drugi gest?
Na kurwu. Nie wiem, ale to jest taki progresik Kenia. Ale to Kenia.
To niezła Kenia.
Jak to jest możliwe? No napisane Kenia. Nie lepiej grać no moving, panowie. Pogadaj z nim. Z tym drugim.
Aha, i ze mną?
Nie włączyłeś mi no movinga.
No bo ty chciałeś moving. W sensie ja lubię no move, ja gram no move jak gram solo.
Ale gramy gówno i tak, i tak.
No dokładnie.
San Martin. Jest to numer 100 ulica. Droga.
<laughs> Jest to ulica. Okej.
UBO numer 100. 100 w taki sposób napisane to nie jest Meksyk.
Meksyk, Meksyk. Meksyk, Meksyk. O, teraz mam znaki. Cavas Donato, Vinedo, Tierra de Pena, Vinedo, Vinacultura.
To jest QBO, czy tak? Nazwę regionu mamy w tym jak coś. Nie wiem, dziadostwo.
Też nie wiem.
<laughs> Wow.
A jest, jest. Bintulu 137. Na Nord słońce.
Jakaś Malezja tego typu? Rejang Express. Na Malezję też nie znam żadnej mety. Z Sarawaku? O, nie kliknąłem. Okej.
Brawo.
Czyli Malezja, ale nie ten.
Mamy.
I tak bym nie kliknął tam. Ja bym kliknął w mainland Malezji.
To jest po prostu jeszcze wina braku motywacji. Po prostu za mało osób nas followuje i <laughs> dlatego musicie followować. Gramy dalej, czy teraz włączamy grę ciekawą jakąś?
Dawaj no move'a jednego.
No mowa, dobra. W porządku, dla widza.
Dla widza. No.
La Roca de la Sierra.
Ale to mi cuchnie jakimiś, nie wiem.
Poznań. O, Poznań, no to wszystko jasne.
To nie jest Poznań, bo nie ma tutaj flagi tęczy.
Dobra, to jest Hiszpania?
Jaka półkula w ogóle?
Północna.
Północno.
Zacz na przejście dla pieszych na Southwest.
O, fakt, dobra. No i mamy pograne.
Bo ty znasz metkę.
Ten słup mi nie pasował na Amerykę Południową i tak się głowiłem, jaki to może być ten. Dobra, gdzieś tu. A nie, w sumie to może być bardziej południowo.
Będzie, to będzie tutaj. Tutaj będzie, tutaj.
No tak, ten dom był właśnie w tym mieście.
No gówno. Ale to przez to, że nie wysłaliście pieniędzy. Widzicie, co nam robicie?
On strzelił w Portugalię, a to była Hiszpania, a i tak był bliżej. I to znowu jest Hiszpania, bo daleko na południowy zachód jest znowu znak z takimi wieloma pasami.
I to wygląda, wiesz, jaką na Hiszpanię? No jakoś tutaj, blisko.
Albo tutaj. Dać bardziej południowo?
Nie, daj dla widza dobrze wysoko. Dobrze, dla widza.
Dobra, dla widza! Dla widza wysoko.
Dla widza. Jak będzie źle, to znaczy, że nie dali pieniędzy dlatego. Dla widza, dobrze.
Jest!
Dla widza. GG. Dobrze, następny taki gest będzie tylko jak wyślecie pieniądze.
Japonia, ale fajny automat taki japoński tutaj na północ, północny zachód.
No jest, rzeczywiście. Co, no trzeba dać Tokio, a to nie dać tak północno jakoś bardziej trochę?
A, dam północna. No i to nie...
Gówno, nie dla widza. Dobrze, szpital.
O, to dlatego z downem, więc git.
Z dołem? Ja dostanę followa, to będę się dołował wtedy.
O kurde, to jest ta europejska blacha, gdzie jest taki czarny ten na środku. Z jakiegoś kraju to było?
Jakaś Andora?
Andorra? Nie wiem.
Spital, no kurde, spital.
Ej, a to nie jest jakiś kataloński albo coś?
No to wtedy była Andora.
Dobra, poddymiamy dla widza. Idę w Andorę. Chociaż nie wiem, czy tak wygląda Andora, to be honest.
To gdzie dać teraz jakieś Włochy? <laughs>
<laughs> Dawaj. Nie wiem.
Dla widza! Romania.
Rumunia. <laughs> Kataloński.
Kataloński. Gówno, daj. <laughs> Nie, ja się tego boję teraz.
Bo jest na zachodzie. No niestety.
Auto niebiesko, lekkie. Też tak zrobię, też mu damy.
Nie widzę.
<laughs>
<laughs>
Co to nam leci bardziej europejsko? Chyba nie europejsko, co nie? Chociaż może europejsko?
Bardzo wąska droga, jak na Europę przystało, ale nie mam pojęcia, ta roślinność taka dziwna. Nie, nie jak na Europę.
Meksyk? Nie, za mało żółto jest na Meksyk. <laughs> Dla widza!
Dla widza Meksyk. To ja dam Hiszpanię? Nie wiem, to uważasz o Hiszpanii.
Raczej nie. Daj gdzieś tu Grecję.
Poddymiam, poddymiam.
<laughs> O nie, tam to nie będzie. Dla widza! A, żartowałem. Dla widza, dobrze, dla widza.
Indonezja. O. Ale ładna kamera. Jakiś Bangladesz, eny? A ja klikam tutaj.
A ja mam to w dupie. 12.
12.
Co to za flaga? To Oman?
Jakie autko?
Czy Jordania? To jest, ja nie wiem, która to jest flaga? To jest Jordania, czy nie?
Ej, nie mam pojęcia, co to jest.
A Northeast. To jest Jordania bądź Oman.
A nie za?
Albo tak. Śmiecie.
To nie jest Dubaj. Pod Dubajem nie ma zdjęć. To w sumie dobry ten.
Hataj.
Belediesi? Gdzieś to było.
To jest Turcja. Góry na Northwest.
O, tutaj.
700? A no i nas powoli tak leją.
O, Australia. Dobra, co myślisz o North Territory i Darwinie?
Dla widza. Dawaj, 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 dawaj.
Nie, nie, nie! To jest chyba druga gena, a tam nie ma. Na North Territory nie ma drugiej geny.
Tak, druga gena, to jest druga gena. To gdzie może być?
No wszędzie poza North Territory. <laughs> Dobra.
<laughs> Dziadostwo. <laughs> Nie dla widza.
O, tutaj Wiktoria.
Boże, to są takie powolne, takie lanie. Dupsko się robi coraz bardziej czerwone. Jest 2018 napisane. Jak jest 2018 napisane, to byłby rok 2018, to nie jest w takim razie Japonia.
Ale dedukcja. A wydaje mi się, że to może być Japonia. Ale w sumie to co to jest? Za chiński jakiś?
Dla widza? Daj Hongkong. Nie wiem gdzie.
Daję Hongkong, no to nie jest głupi pomysł. A Japonia?
Japonia. No i po nas.
No i przegrałeś nam grę w tym momencie.
Ale no bo 2018 w Japonii nie ma. Nie ma Japonii.
Jak to nie ma, jak jest.
Nie, nie gramy w to, nie gramy w to. Jest dziadostwo.
Koniec.
Trzeba się zdecydowanie poduczyć. Do czempiona jeszcze nam trochę brakuje. <laughs> Zachęcamy do zostawienia subskrypcji. I co? Jeżeli się podobało, można zostawić jakiś, nie wiem, lajka.
Like, komentarz i kop w dupę.
Tak.
Dzięki.
Napiszcie komentarz, dinozaur. Co? Dzięki za oglądanie.
Elo.
Elo! Elo, mamy 808.